Za siedmioma morzami, za siedmioma górami jest miejsce, o którym nie mówi się głośno. W samym sercu japońskiej wyspy Shikoku czas przestał tu płynąć. Albo zapętlił się. To nie są ludzie, ale też nie są martwi. Tutaj każdy ma twarz, ale żadna nie patrzy, a mimo to czuje się obserwowany. Czy to teatr, czy muzeum? A może ktoś bardzo samotny próbował zatrzymać wspomnienia, zanim całkiem zniknęły? W Nagoro wszyscy odeszli, ale nikt nie odszedł tak naprawdę. Widzicie? Tam czerwone? Kurwa, nie świeciło się. Nie wiem. Jedna lampa tylko. O ja... Pali się tu światło. Tam jest szkoła. Tam przez ten most trzeba przejść. Dobra, wkładam buty, skarpety ubrane. Para leci z ust, ale się tu robi ciemno. Żebym nie wpadł do tego. Tutaj do, do wody. A tu nic nie widać, słuchajcie. Nie wiem, czy tu jest ta szkoła zamknięta, czy jest otwarta. Zaraz się przekonamy. Otwarte drzwi. No, coś kapie. Wchodzimy do szkoły. Aha, buty trzeba ściągnąć. Dobra, ściągamy, no tak. Zapomniałem. Do budynków to się ściąga buty w całej Japonii. U nas w Polsce też tak było, ale chyba to przechodzi powoli. Część ludzi mówi, jak się do nich przychodzi, że a weź nie ściągaj butów. Dzień dobry, znaczy dobry wieczór. A jak te kukły, to w środku są szczątki tych wszystkich ludzi. Oni wcale nie wyjechali, nie opuścili tej wioski, tylko ona ich zamordowała. To co wtedy? No właśnie, więc nie będę sprawdzał, czy mają jakieś pozostałości w sobie, czy tam są szczątki. Wierzę, że są wypchane podobno gazetami, bo tak jej się tu tworzy. A teraz jeszcze się trochę poprzemieszczajmy tu po tej szkole, bo po to tu przyszliśmy. Tu jest wesele. Tak, przyjdziemy jeszcze rano. Są w ogóle instrumenty, jakie się gra. Państwo młodzi na parkiecie. Mam nadzieję, że nie przywołam tutaj żadnych, słuchajcie, Yy, jak to się mówi, przybyszów. Ale jest nawet wyjście awaryjne zapalone, zobaczcie. Ciekaw jestem, czy mnie z daleka widać, yy, jak tutaj buszujemy po tej szkole. O! No ten to jest przerażający, taką ma trochę usta do wyciągania gwoździ. Może jakaś pierwsza wersja. Tu jest pan z kijem takim. Aha, bo żeby stał. Rozumiem. Joe, Luke, Mieczysław i Zdzisław. Okej. No, ci to się chyba coś tutaj przejęli rolą. O, jest Don. <laughs> Jaja. No, to jedna z moich ksywek. Leon albo Don. Albo Misiek oczywiście. Ale miałem wrażenie, że tu się coś rusza, to tylko cień. No wziąłem tak, podniosłem kamerę. Tam na zewnątrz nie pada, ale jest jakiś taki odgłos. Tutaj też jest. Tam były klasy? Nie. Nie, nie. Tu jest sama, tu jest sama sala. Tak, zobaczmy jeszcze tutaj. Flaga angielska. Practice makes perfect. No, pytanie, czy chcemy iść do tego perfect. Ale creepy wieczorem. <laughs> Że mi się nie będzie śniło. Tu jest pan z obsługi. Pan W F-ista. Tak. Mamy też jakieś tutaj znaki i tablica. Wow. Jeszcze przy tym stole jest ciekawa rozgrywka. Tu grają chyba w karty, chociaż kart nie ma. Nie rozmawiają dosyć mocno. Tu pewnie się lało sakę, a może i nie. Pani dziecko bawi. Ale to, to jest creepy. Weszlibyście tutaj? Po nocy? Czy nie? O, to to jest creepy, jak ta w tych drzwiach stoją. No. Okej. Dobra. Wychodzimy, moi drodzy, z tej szkoły. Podejdźmy jeszcze tutaj do jednego miejsca. Odwrócę kamerę, bo nie widzę i nie chcę wpaść do tego strumienia, bo byłoby katastrofa nie. Tutaj. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Jingle bells, jingle bells. Muszę zapytać, jakie tradycje tu mają na Christmas. Ale upiór. No. Wow. Tu sobie jeszcze siedzi jakiś pan Włóczykij bez butów tym razem. No i tu było wejście na salę gimnastyczną. Tam się coś ruszyło? Nie. Mi się wydawało, jakby tam coś... O kurde. O, ja spieprzam stąd, ja pierd... Coś tam się kurwa rusza. O, o kurwa. O, o ja pierd... Nie wiem, pierd... Już tu się nie pojawiam na pewno. Nie wiem, jak ja do rana dotrzymam, ale się trzeba tutaj gdzieś schować. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jak się człowiek wydaje, wydawałoby, że to takie e, tylko chodzenie tutaj w tych lalkach, ale e, tam jakby się światło paliło dalej w tej szkole. Takie czerwone. Nie wiem, nawet nie będę się zastanawiał. Idę do, chyba do śpiwora, zamykam się tu, chociaż drzwi się nie zamykają. Widać czy nie? Widzicie? Tam czerwone? Kurczę, nie świeciło się. Chociaż może te wyjścia awaryjne. Nie wiem. Jedna lampa tylko. I łysy. Łysy się tu pojawił. Kurde, jak na złość. <laughs> Chociaż trochę oświetla.
Nie odchodź jeszcze. To była taka moja wersja reżyserska. <laughs> W kolejnym odcinku pokażę wam, jak spędziłem dwa dni w tej niesamowitej wiosce. Spotkałem panią, która stworzyła te wszystkie kukły i spróbuję zrozumieć, co tak naprawdę chciała nimi powiedzieć. Będzie spokojniej, ale może jeszcze dziwniej. Zobaczymy. Jak zwykle, jeśli dotrwaliście, zostawcie komentarz, tylko pamiętajcie, co najmniej siedem wyrazów. Takie zasady naszego kultu. Dzięki i do zobaczenia w Nagoro. Tym razem za dnia. Hej!